Siemanko, witam was serdecznie w odcinku, w którym przyszła do nas pewna paczka. I to myślę, że nie taka zwykła, bo dość interesująca paczka. Zaraz wam pokażę, co tu do nas przyszło dzisiaj. A mamy tutaj dom, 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 dom. Puch. Case'y FC Barcelony. W tym case jest chyba 6 sztuk. Tak to się prezentuje. Mega fajne. Ciekawe, czy odda. Miejmy nadzieję, taką cichą mam, że no jednak odda. Trochę was już mogę obniżyć. No i co? Otworzymy sobie może ten, który jest jakby tutaj z boku. Też jest pozaklejany, aczkolwiek w nim jest tylko i wyłącznie... A, jeszcze dostaliśmy w gratisie właśnie, co jest dość istotne. Ter Stegena limitowanego do 75. Brzydka ta folika, więc sobie wyrzucimy. Więc mega fajna karta. Ter Stegen do 7,5. I tam mamy 6, tu mamy 4. No dobra, no to polecimy sobie z jednym. Tak, ktoś będzie potrzebował kart bazowych, śmiało pisać, bo będę po prostu w setach sprzedawać te karty bazowe. No i co? Lecimy. Nic innego nam nie zostało. O, tu jeszcze jakieś SMS-y przychodzą. Więc to będą krótkie odcineczki, bo będziemy otwierać tylko i wyłącznie karty specjalne. To będę wrzucał sobie tu, więc mówię, jak ktoś potrzebuje bazówek, śmiało pisać. Na pewno się dogadamy. Mamy tutaj specjalne karty. Miejmy nadzieję, że odda, że będzie coś naprawdę fajnego. No i lecimy. Jest Depay. Dobra, mamy limit. Jest to Ansu Fati do 199. Jest fajna karta. Jest też Ansu Fati na karcie tej specjalnej. Jest również Gavi, więc mega fajnie. Fabio Blanco, Pablo Torre i Robert Lewandowski, czyli w pierwszym boksiku no limit do 199 nie jest to nic wow, aczkolwiek zawsze zawsze jest to Ansu Fati, więc tej karty jeszcze nie mieliśmy. No i co, tak będą wyglądać te najbliższe odcinki, że sobie będziemy rwać te karty specjalne. A mówię, a bazóweczki, kto będzie potrzebował, piszcie, śmiało wam sprzedam. Nie musicie kupować całego seta, który w Polsce jest dość ciężko dostać. No i co? Trzymajcie się, dajcie znać, co sądzicie o tych zakupach. Czy odda, czy nie odda.
I jak wy się na to zapatrujecie, a ja będę to rwał dla was. Dzięki bardzo, trzymajcie się, siemaneczko, cześć, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, no i o komentarzu właśnie, co sądzicie o takich zakupach, więc czekam. Siemaneczko, cześć!